W poprzednim odcinku dotarliśmy samolotem do Rovaniemi, skąd odebraliśmy kampera z krainą kamperów. Żeby oszczędzić urlop i ciąć koszty, zdecydowaliśmy się na nietypowe wyzwanie. 5 osób w jednym kamperze przez ponad tydzień. W dzisiejszym filmie pokażemy Wam, gdzie spędziliśmy ostatnią noc w Finlandii, tuż przed wjazdem do Norwegii. Dotrzemy też do miejsca, o którym marzy wielu podróżników, czyli na Nordkapp. Zdradzimy Wam, ile kosztuje wjazd, dlaczego nie zostaliśmy tam na noc i gdzie najlepiej kupić pamiątki z najdalej wysuniętego punktu Europy. Jeśli lubicie takie podróże, zostawcie suba, komentarz i dajcie znać, czy Wy też marzycie o wyprawie na Nordkapp. No to lecimy.
I słuchajcie, jesteśmy na miejscówce. Też nie ma tej miejscówki nigdzie. Została znaleziona przez Wojtka tym razem dzisiaj. Mamy zamiar sobie tu zrobić jakieś duszonki. I jest tu wieża obserwacyjna obserwacji ptaków. Jest tu altanka, wiatka na ognisko. Jest kibelek ten zasypowy. Czego chcieć więcej. I cisza, spokój. Jak jedziemy tu samochodem, jechaliśmy, to co pół godziny mijacie auto. A patrzcie, jaki widok przede mną. No i tutaj sobie mogą osoby interesujące się ptakami, możecie sobie oglądać piękność przyrody. Tutaj jest taka książka pamiątkowa i zaraz się tu wpisujemy. Tutaj koło Kasi i Wojtka. Tu się wpiszemy i tu będziecie mogli zobaczyć naszą naklejkę. I w książce pamiątkowej zrobiony wpis. I możecie pisać, możecie do nas wysłać zdjęcia.
Długopis.
Długopis, o właśnie. Fajne miejsce. Idziemy, a kamperem stoimy tutaj. Koniec pomostu, jest taki plac na jakieś 4 kampery. Jeszcze moglibyśmy się przejść. Tutaj jest drogowskaz, tam jest kibelek ten zasypowy, bo tu jest dużo takich ubikacji zasypowe, czyli macie taki kompościk i posypujecie taką posypką kompostową i to się kompostuje. Nie śmierdzi, tam jest zazwyczaj czysto. Pogoda się nam robi, także ognisko chyba będzie na fali.
Ja idę do kampera, odnieść kamerę i idę rąbać drzewo, bo wióry muszą lecieć, niestety. Wióry muszą lecieć. Widzieliście, jak się zaparkowaliśmy. Stoimy sobie tak. Pineska oczywiście w opisie. Parking tutaj. Kilka tych kamperów by się zmieściło. I tam jest ten pomost i wieża ta obserwacji ptaszków.
I witamy o poranku. Witam o poranku, bo Grzegorz już się przygotowuje do odjazdu z Wojtkiem. Finlandia przywitała nas dzisiaj taką właśnie pogodą deszczową, więc postanowiliśmy dzisiejszy dzień poświęcić na tranzyt i będziemy się już kierować bardziej na Nordkapp, choć mieliśmy po drodze parę miejsc do zobaczenia, no ale niestety pogoda zweryfikowała plany. Także zaraz wyruszamy. Nocka była cicha i spokojna. Wieczorem było sporo śmiechu. Siedzieliśmy nawet tam na tej budce, gdzie się obserwuje ptaki, także było wesoło. Ale oczywiście cicho, bo tam są ptaki. I zaraz wjeżdżamy do Norwegii. Postaram się coś nagrać z granicy, choć nie można.
Mają tam skaner, kamerę, to jakby coś, to pewnie na bok ściągną.
No tak, skończyć.
Czerwone się zapali i strzałka, że masz i jesteśmy w Norwegii.
Czyli co, nic?
Nic, wjechaliśmy. Czyli zimnioki, można było zimniory brać z Polski, z Finlandii.
Ziemnioki, tak.
I robimy szybki serwis. Nalewamy wody. Ale ciasno to zrobiliście. Tak na milimetry.
No to jest precyzja, no.
Przyleci, to się przeleje. No, to może lżej. Czekaj, tu, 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 tam się patrzy, co my mamy?
Ale fajnie nalewam wody. Jest wąż żółty, jak i pasy na drodze żółte są. I to można zrzucić też, kota udusić i wpuścić tam. I można na przykład też żonę oblać wodą.
Tak.
Wystarczy tego węża żółtego wyciągnąć i skierować w stronę jej.
No
Onej.
ja ci obleję ją.
I dobrze by było mieć swój wężyk, wiadomo, na szybko złączce, wtedy moglibyście dalej stanąć, a tak to się trzeba tak przytulić blisko daszku.
No to mówię,
Ale czego się nie robi dla wody? Dla dziewczyn, żeby się mogły podmyć.
Tego jeszcze nie grali.
Tego jeszcze nie grali.
Żeby...
Jedziemy sobie jak po prostu...
<laughs> Pasażery.
<laughs>
Jedziemy jako pasażery. Wiezie nas sam dyrektor krainy kamperów. Minęliśmy Altę. Jedziemy w stronę Olsfjordu. Tam mamy zamiar zatrzymać się, kupić jakieś pamiątki z Nordkapu.
Tak, bo jeden z widzów nam napisał, że na Nordkapie
Sanki w trasie.
Samki w trasie nam napisały? O, Samki w trasie nam napisały, dziękujemy, że jeżeli chcemy sobie kupić pamiątki z Nordkapu, to nie na Nordkapie, bo na Nordkapie, żeby kupić pamiątkę, to trzeba wejść do tego muzeum, które jest przy Globusie. Tam wstęp jest dość drogi.
No, a słyszeliśmy od wielu osób, że tam nie urywa pewnych części ciała w przenośni i że średnio tam się opłaca iść.
I
Zobaczymy, uznamy na miejscu. W każdym bądź razie zabezpieczając się, chcemy sobie kupić jakiś magnesik, pamiątkę właśnie w tym Olsfjordzie
tak.
i zatankować.
Jesteśmy zdziwieni, że... O, zbierają grzyby?
No, grzyby.
Ja pierdzielę, tu grzyby widać.
Nie, albo jagody.
Nie, coś innego. Tu normalnie grzyby widać z drogi.
No, z drogi, z auta.
O Jezu.
Momentami są takie fajne.
Droga jest bardzo fajna, ale są też delikatne wzniesienia.
O.
Grzesiu mówi, myślałem, że tu będzie bardziej płasko w tej części.
A jakiś camping tam jest.
No, kemping.
No. I jedziemy sobie. Zbieramy wzrokiem grzyby i
I do zobaczenia w sklepiku z suwenirami.
suwenirami. I będziemy tam tankować również, bo ze stacjami benzynowymi tam już w stronę Nordkapu jest gorzej.
Tak, też gdzieś właśnie czytałam w jakimś przewodniku.
O, patrzcie.
Czytałam w jakimś przewodniku, że jak tylko macie stację, to tankujcie, bo można się obudzić z ręką w nocniku lub z nocnikiem w ręce.
Zaździwić. Tak, tak.
Różnie to mówię.
Gorzej jakby było z głową w nocniku.
Albo z głową w nocniku.
Dobra. To widzimy się w Olsfjordzie.
I zatrzymaliśmy się w Olsfjord, żeby zatankować nasz rydwan. Paliwo tutaj kosztuje 21,96 koron norweskich. Korona jest coś chyba po 36 groszy, to wychodzi 8 zł. Tak na szybko przeliczając.
I jesteśmy przy tym sklepie z pamiątkami. Idziemy zobaczyć, co tam ciekawego. Może jakiś troll wpadnie do naszej kolekcji. Jako pierwszy oczywiście, bo trolla jeszcze nie mamy. Jest i troll. Taka bluza na przykład 599. To nam daje jakieś 200 zł, 215. No nie najgorzej. Nawet są i małe, za 379.
I remember when I first saw your face and how everything changed that day. I remember trying hard to ignore the signs, but I couldn't and I didn't know why. I remember when I ran so far, like speeding trains in the passenger car. And I remember that you still came back for me. I tried to run and hide, but you were by my side. I can remember thinking you were crazy love, but I don't mind. You wouldn't let me go, you let me take it slow. And now my heart is changing. I've been thinking, baby, I wanna love you better. I wanna love you better. I wanna love you better than before. I wanna love you better. I wanna love you better. I wanna love you better than before. I remember when you first said hello. I was blind and I didn't know. I remember that your love lit up the dark, but I couldn't seem to find that spark. I remember when you gave it your all, climbing walls that I wouldn't let fall. And I remember when they did, you stuck around.
I tried to run and hide, but you were by my side. I can remember thinking you were crazy love, but I don't mind. You wouldn't let me go. You let me take it slow. And now my heart is changing. I've been thinking, baby, I wanna love better. I wanna love better. I wanna love.
Zbliżamy się do tunelu.
Tego słynnego tunelu,
Tego słynnego tunelu podobno. O, chyba czerwone.
który ma prawie 7 kilometrów i światło.
Jeden tam cofie. Czerwone światło, o, mamy czerwone światło niestety. I stoimy naszym wozem. Zaczynają nas dojeżdżać auta z tyłu. I czekamy na czerwonym. I taki wodospadzik tu mini. O, zgasiliśmy furę. I ruszamy. Okazało się, że sprinter osobowy się zepsuł w środku i jakiś lokal swoim Volvo przyjechał i go wyholował. Więc teraz mamy z 10 minut w tunelu. O, a patrzcie, on taki strasznie jakiś zamglony. Chyba tutaj będzie spalinami ciągło.
Tak się jeździ 1.9, proszę Państwa.
Tak. A, lekką pytą wyjedzie.
Żadna górka mu nie straszna.
A mówią ludzie, narzekają, że 1.9 jest słaby. No, chyba słaby kierowcy.
Tak.
Idzie jak przeciąg. Dymka nie puści. No, wszystkiego odstawiliśmy. Już. Globus, patrzcie się, jaka ładna pogoda. Trzeba będzie zapieprzać szybko, bo jest ładnie.
Gaz do dechy!
Kurde, ale słońce razi. Dobra, nie wiem, czy tu nie są te budki, co się... Nie.
Budki, ale to budki, no to nikt jednak nikogo nie ma dzisiaj.
Nie ma nikogo? Ale tam dalej jest szlaban. Chyba.
Się może tak zabił, co? Ja nie tam bo to szlaba.
Tu parking się wjeżdża.
No. Nie, tu jest... No, wjeżdża się.
Max, czyli przy wyjeździe się płaci.
Max 5 godzin pisało.
Wow, ale pogoda. Ja nie biorę w ogóle switra, żeby na debila nie wyjść.
No na pewno.
Ale tam, ale to my idziemy do tamtej kuli później? Nie. Tu jest kula jedna, tu jest.
Tu jest, tam jest ten globus.
Nie, bo myślałem tam z tyłu.
A, tu się płaci.
Tu się płaci.
Chyba będę musieć założyć.
Trzeba będzie powiedzieć, ile osób na pewno, bo...
Tak.
Dziecko czy dziecko? Jedno auto wystarczy. Hello? Five? Yes. One children.
One children.
Yes. Holland.
Card.
Thank you.
5 hours. Szkoda, no ale czemu tu nie można stać na noc? Albo to może burdy robili.
By tutaj stali cały czas i by się tu zapchało.
Ale 5 godzin możemy sobie tu stać.
No.
Tu zrobić może jakieś sobie jedzenie, serwis i dopiero tam tylko zjechać na jedzenie, na
Tak.
Na nockę.
spanie.
Matko święta, ale razi to pieprzone słońce. I pytacie, dlaczego jesteśmy w czapkach? Tak wyszło.
Przylądek północy zdobyty. Udało się.
Tak.
Podzieliliśmy to na dwa wyjazdy, czyli w zeszłym roku Lofoty, teraz Nordkapp.
Tak.
Pokręcimy się tutaj trochę po północy.
Ale dobra, pokażmy, o co to chodzi. Patrzcie.
To chodzi o ten globus tylko tak naprawdę.
O. Czy ładnie wyglądamy z jego tłem?
Ale bardzo ładnie wyglądamy.
Bardzo ładnie.
Mamy też podobne globusy tu.
Tak.
Dużo ludzi pisało, że tu na północy Norwegii nie jest ładnie, już tak jak na przykład na Lofotach czy na południu. No mi się tu podoba, jest ładnie.
No, podoba się i 1.9 turbo diesel da radę tu wyjechać. Także nie jest.
No i nawet na rowerze tu przyjedziecie, bo rowery też tu jechały.
Jesteśmy w piątkę dorosłych praktycznie i mamy bagaże. I poza tym jest tu pięknie. W ogóle teraz tu jest straszne obłożenie przy tej kuli. Jak my przyjechaliśmy, to było tak luźniej trochę.
I słuchajcie, minęło dosłownie 5 minut od momentu, gdy byliśmy przy globusie, co widzieliście. I zerknijcie sobie, jak wygląda globus teraz. Nie ma. Już tutaj podstawili ładowarkę i będą go wywozić, chować. Nie ma. Jest taki prześwitek słońca i pogoda się skisiła.
I prawda jest taka, że musicie łapać okno pogodowe.
Tak.
Fakt faktem, że macie na to 5 godzin, a tu pogoda się tak zmienia, że my jechaliśmy i raz padał deszcz, raz świeciło słońce, raz zawiewało.
No, to było co 3 minuty.
Takie były po prostu odmienne te warunki. Pewnie jak tutaj ktoś trafi na super pogodę, to chyba też się tak czasami zdarza, gdzieś tam w lipcu, w czerwcu było ładnie, ale tak ogólnie to zmiennie.
No. I zmiennie, ale kto zasłużył, ten pogodę ma. Niestety, my dotarliśmy na czas i zaraz zmykamy dalej, realizować plan.
Posiedzimy tutaj jeszcze chwilę.
Tak, posiedzimy. Tutaj mamy takie ciastka Oreo. Jeżeli ktoś lubi Oreo, to zapraszamy.
W planie mamy jutro iść na najdalej wysunięty punkt na Europie.
No taki prawilny.
Tak, bo to jest taki komercyjny, a my idziemy na inny punkt, na który prowadzi szlak 9 km w jedną stronę, 9 w drugą.
Tak. Nie bagatelizujcie tutaj pogody. Nawet jak na dole będzie upał, weźcie sobie ciepłe ubrania, bo ja nie mogę utrzymać kamery, tak mi ziąbi w grabie. Nie bój się.
Dobra, idziemy.
Idziemy.
Zjemy sobie coś w kamperze i przemieścimy się na ten dolny parking, który jest bezpłatny.
I
Wiemy, że też wiele osób tam na nim staje i czeka po prostu na okno pogodowe i wjeżdża dopiero wtedy tutaj na górę.
tak. Tak nam też radzono, że w razie jakbyśmy nie mieli pogody.
Ale nam się to tak trafiło idealnie, więc my sobie tam zjedziemy później na nockę, ale jeszcze tu chwilę postoimy.
Tak. I wszamamy coś i 150 koron kosztuje wjazd kampera i 15 koron od osoby.
Ile my to zapłaciliśmy za ten wjazd? Tak mało? 15?
15 koron od osoby. My w sumie zapłaciliśmy za 4 dorosłe osoby i dziecko oraz kampera 210 noków, czyli tych koron.
No czyli jakieś 65 zł, 70 zł mniej więcej.
No, coś takiego.
No.
Ale tu jest pięknie. Powiem wam, takie miejsce komercyjne, turystyczne, ale no warto tu przyjechać, żeby to zobaczyć.
Widokowo jak dla mnie jest bardzo ładnie. Bardzo. Ja lubię takie.
A później się to miło wspomina. I setki, jak nie tysiące kamperów tutaj walą. Mijacie kamper, kamper, kamper. Mnóstwo rowerzystów, mnóstwo motocyklistów. No, tu trzeba być.
No i tutaj sobie mogą osoby interesujące się ptakami, ale takimi prawdziwymi, zwykłymi ptakami, które mają skrzydła i latają. No i moje drogie miłe i moi drodzy mili, jak by na to nie patrzeć, jest mi miło, że byliście ze mną na tej wspaniałej wieży. Ponieważ zostałem oddelegowany, bo Eluś coś tam już z Kasią kroją, szykują. Zostałem oddelegowany pokazać wam to cudowne miejsce.
Grzesiu powiedział, że on nie potrzebuje wody.
Ja jeszcze nie byłem. Ja w ogóle pierwszy raz dzisiaj do łazienki tam wszedłem.
To powiedz coś. Ale fajnie nalewam sobie wody.
Mamy już mówić?
Mów.
Ale fajnie nalewam wody.
Masz pieniądze?
Nie.
To kto będzie płacił?
Za wszystko inne zapłacisz kartą Mastercard.
Mam nadzieję, że jutro ma być po południu znowu trochę pogody, więc...
No, już zaczynasz bez sensu gadać. No, <laughs> zrób coś, zrób coś.
Daj, jeszcze ci to zwiążę.
Aaaa!
Masz.
No. I tym miłym akcentem kończymy. Idziemy, bo mi się chce strasznie sikać, jest wiatr.
Tak, bo już Grzesia przewiało, bo nie ubrał sobie kurtki, bo on jest przecież w ciepłych...
Nie bagateli. Nie, ja nie mogę utrzymać kamery, tak mi ziąbi w grabie. Nie dotykaj mnie pod tyłku.
Bo widzę, że masz przykurczone pośladki. Nie wiem, co jeszcze masz przykurczone.
Tak.
Od zimna.
Nie, nie, nie. Idziemy?
Idziemy.
Bo mi <laughs> ręka odpada.